O, siemanko, chyba mnie widać, chyba będzie mnie widać. Trochę wyżej podniesiemy. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dzień 16 marca. Znajdujemy się na plantacji rzepaku. Dzisiaj zostanie, że tak powiem, zapodana druga dawka azotu. Będziemy dawać azot. Przez chwilę nie będę nic mówił, poczekajcie. Jak będę na prostym, to zacznę opowiadać, bo po co mam mówić, skoro będę się, że tak powiem, gubił, nie będę mógł się skupić. Teraz rozkładam opryskiwacz, poczekajcie chwilę, sobie zobaczcie, na pewno będzie widać, jak to się rozkłada. Coś tutaj... Poczekajcie momencik, bo dysza mi tutaj spadła, coś muszę zaradzić, bo się leje jak z kaczej dupy. Moment. Urwała mi się jedna dysza, gdzieś spadła, teraz nie będę jej szukał. W kolejnym przejeździe może ją znajdę, ale generalnie no <laughs> coraz większe braki występują w tych moich dyszach Loefflera. Już teraz mam 3-4 końcówki, mam 3 otworowe, no ale nic nie poradzę. Nie mam tutaj na składzie tych końcówek, także no, trzeba sobie radzić tak jak jest. Zaraz zacznę mówić, moment, będzie prosta. Cofam do rogu, bo w pierwszej dawce to było średnio z tym cofaniem, ponieważ było mokro i nie chciałem spadać ze ścieżki i robić kolei. Że teraz drugą dawkę muszę się przyłożyć.
No a więc tak, rozlewamy dzisiaj RSM. Druga dawka azotu. Druga dawka azotu. Już na tym będziemy kończyć nasze nawożenie azotem. Podajemy dzisiaj 270 litrów roztworu RSM 32% azotu, czyli dostarczamy gdzieś 215 kg czystego azotu, chyba 216. W poprzedniej dawce poszło tego azotu gdzieś 205, 206, tak mi tutaj wyszło, tak miało wyjść. Więc no, nawożenie azotowe będzie zakończone. Rzepak wygląda bardzo ładnie, już się ładnie obudził. No, znawcy mówią, że ostatni azot w rzepaku powinien być podany najpóźniej 4 tygodnie przed zakwitnięciem rzepaku, czyli dla naszego rejonu, nasz rejon, tutaj rzepak w naszym rejonie kwitnie zawsze w pierwszy weekend maja.